Dwutlenek węgla zwykle postrzegany jest jako gaz cieplarniany, a naukowcy opracowują metodę pozyskiwania go z atmosfery celem jego składowania w podziemnych magazynach. Jednak teraz okazuje się, że gaz ten można też wykorzystać do produkcji pewnych materiałów. Nowatorski proces, który pozwala przekształcić ten gaz w grafen, został zademonstrowany przez zespół z Instytutu Technologii w Karlsruhe. Waga tego odkrycia jest o tyle duża, że podczas gdy obecnie posiadamy do swojej dyspozycji różne metody wytwarzania grafenu, w tym wypadku mielibyśmy też do czynienia z procesem, który pomagałby całej naszej cywilizacji. Zresztą ten niezwykły materiał można już wykonać na przykład z oleju sojowego, drewna, a nawet z liści eukaliptusa. Jednak najczęściej stosowana metoda produkcji grafenu to tak zwane chemiczne osadzanie z fazy gazowej. Polega ona na wprowadzeniu do komory reakcyjnej gazowych substratów, a umieszczona w niej cienka warstwa materiału działa jako katalizator i substrat. Gaz w tej komorze wchodzi w reakcję chemiczną z materiałem i wytwarza na jego powierzchni cienką warstwę grafenu. Okazuje się, że naukowcy z Instytutu Technologii w Karlsruhe opracowali niemal identyczną metodę, która jednak polega na wprowadzeniu do komory dwutlenku węgla wraz z wodorem. A katalizatorem i substratem jest tutaj cienka płytka wykonana z miedzi i palladu. Jeśli płytka zawiera odpowiednie proporcje miedzi i palladu, grafen powstaje w prostym i jednoetapowym procesie. Opracowana metoda pozwala produkować wiele warstw grafenu jednocześnie, co oznacza, że dwutlenek węgla może posłużyć do masowej produkcji tego cudownego materiału. Już teraz, w ramach kolejnego etapu badań, naukowcy będą chcieli wykorzystać wykonany w ten sposób grafen do produkcji komponentów elektronicznych. Ale nie ma chyba co ukrywać, że dalszy potencjał tej technologii jest niemal nieograniczony.